Jak jeszcze raz ktoś mnie zapyta o porwanie samolotu w moim życiu, to zajebie. E, co mam powiedzieć? Aha. To, to, dobra. Kurwa. Ja zostałam wtedy wyrzucona z liceum numer cztery i poszłam do liceum numer dziesięć. No i tam byłam całe trzy miesiące, bo, bo właśnie w lutym, nie, w grudniu y, mm, przyszła ta propozycja porwania samolotu.
Ta cała ekipa, my znaliśmy się z osiedla, chodziliśmy do różnych szkół, ale poznawaliśmy się na osiedlu.
A jak to osiedle, no to ludzie wtedy się, wiesz, widywali na osiedlach, no, zwłaszcza w takim wieku, no nigdzie się specjalnie nie chodziło. I jak przyszli do mnie do domu, to było jakieś popołudnie, wiesz, to była zima, no to, to mogło być popołudnie. Przyszedł Marek, Paweł, e, Ada, Robert. No i przyszli, no to przyszli do mnie w kółko ktoś przychodził, bo mnie było wolno palić w domu, w przeciwieństwie do innych tam nastolatków. A ja miałam własne mieszkanie. Obok rodziców, na jednym piętrze.
To wszystko było towarzystwo z dobrych domów, tak zwanych w Polsce. Rodzice jednego kolegi to był radny, drugiego mój ojciec był radcą prawnym. Innego rodzice Kasi są znani, ponieważ wiadomo, byli dziennikarzami.
No i przyszli tam, usiedli, piliśmy sobie tam herbatę, gadaliśmy. Tomek się cały czas śmiał, to jest jakiś w ogóle głupawy, on się śmiał bez przerwy. No i oni nagle mówią, czy ja bym nie zechciała y, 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 pojechać sobie na, do Berlina. Ja mówię, no pewnie każdy by chciał.
Chodakowska osiem. Ślusarczyk dziewięć. Gawroński dziesięć.
Chodziło o taką ideę, żeby wyjechać na zachód. Chodziło o to, że trzeba coś zrobić dla kraju i tak dalej i nam się wydawało, że można połączyć jedno z drugim. Po co normalnie wyjechać, jak możemy wyjechać jak bohaterzy i po prostu będzie łatwiej. Po co wyjeżdżać w ciemno na zachód, jak można wyjechać po prostu na, na, na zachód, ale <laughs> być quasi bohaterem. Tak, takie, takie było nasze myślenie, nie?
Panie dyrektorze, co z tymi butami? Będziemy mieli w czym chodzić, czy nie?
No, aktualnie jest niedobrze.
Ubiegły czwartek stałam tu, proszę panią, od dziewiątej do wpół do trzeciej. Wpół do piątej dostałam jedne buty dla syna, a jeszcze mam dwoje, dwie córki, nie dostałam nic.
I nie wiem, kto załatwiał broń, chyba Robert.
E, granat zrobił na zajęciach praktyczno-technicznych Paweł. Atrapę. Bardzo zgrabną. Miał zdolności manualne chłopak. E, żeby zdobyć pieniądze, to oni się chyba trochę poskładali, natomiast mm, ukradł rodzicom z sejfu pieniądze, a także cały taki bardzo drogi wówczas sprzęt muzyczny, który oni sobie przywieźli z zagranicy. Spotkali się w Warszawiance, zeszli chłopcy do toalety.
To był kolega z osiedla, nie był, nie był z paczki naszej. E, dostarczono nam adres do chłopaka, który po prostu ma coś, e, ma takie rzeczy tego typu, jak broń i tak dalej. To zorganizowaliśmy e, pistolet wtedy z amunicją, a reszta, reszta to były same atrapy i tylko chodziło o to, że pistolet z amunicją został wystrzelany z prostej przyczyny, dlatego że założenie było proste, żeby nikomu się nic nie stało podczas tego porwania. A w czasie stresu nerwowego brane było pod uwagę to, że może się komuś coś stać i żeby nikt nie zginął, żeby się nic nie stało. Po prostu to było tylko pic na wodę fotomontaż. Chodziło o to tylko, żeby psychologicznie zadziałać na załogę, żeby polecieli do Berlina, a nie do Kołobrzegu.
Pierwsze, co mi przyszło do głowy, to wiesz, jak to z filmów, jak przenieść broń przez, nawet się zastanawiam, skąd ją wezmą, tylko jak przenieść broń przez bramkę. No więc jeden z nich, nie wiem który, no i tam wszyscy naraz mówili, że jest taki pomysł, owija się broń w folię taką spożywczą, tą z, srebrną i nie, nie dzwoni.
Bo to chodziło o to, żeby pokazać komunistom taką jedną rzecz, że wy nam nie dacie paszportu, a my sobie i tak wyjedziemy po prostu. To sobie, to sobie weźmie, weźmiemy sobie samolot na, na moment i, i na tym się impreza skończy.
A dlaczego się tutaj nagle wszyscy tyłem odwrócili od kamery?
I wtedy już poszli na Szczepański do taksówki. W tej taksówce to wszyscy się śmiali, ale, ale to był taki śmiech, wiesz, ja, ja, ja myślę, że wszyscy przekrywali strach chyba. Nikt nie chciał pokazać, że tak naprawdę to się boi, że przydałoby się może jednak wycofać.
Takich nerwów ja nie raz miałem w życiu.
Ja nie czułam strachu, no bo to jest taki moment, że jak już w coś wchodzisz, to no nie wiem, no, no po prostu jesteś w jakiejś takiej adrenalinie maksymalnej i nie, nie, nie wiem, no nie myślisz, przestajesz myśleć.
Ja wchodziłem jako jeden z, może nie z pierwszych, ale przeszedłem bez problemu całą kontrolę i tak dalej. Całym żelastwem, co miałem na sobie, przeszedłem to wszystko bez problemu.
Nie, no to był taki, taki, taki barak raczej, z tym, że było rzeczywiście jakoś dość sporo ludzi. I to, to, to Tomka zaniepokoiło, że jest za dużo ludzi. I że ci ludzie nie wyglądają według niego na pasażerów. Ja nie pamiętam, ja pamiętam tylko halę i po prawej stronie taką jakby kawiarenkę, to był taki stolik, herbata w szklankach, to wiem, bo jak Tomek pił herbatę, to mu strasznie dzwoniło o zęby. Szklanka, on nie mógł w ogóle jej podnieść do ust. On tak, wiesz, i tak mu dzwoniła, bo on mówi, tu jest pełno tajniaków, pełno. No więc co ty zwariowałeś, skąd oni by się tu wzięli?
No, wchodziliśmy każdy z osobna i weszliśmy do samolotu. I tam w samolocie po prostu każdy czekał na moment odlotu. Samolot zapuścił motory, zaczął kołować, po czym się zatrzymał. Jak się zatrzymał, to wpadli ludzie z ochrony i wyciągnęli nas po kolei wszystkich.
Powiedzieli mi, no z tego to wy nie wyjdziecie. Niemili byli.
No, za, zaczęli od bicia, nie? Bo po prostu zostałem, <laughs> od razu zostałem zbity, nie? Nie wiem, czy moi koledzy też, bo tego nie widziałem, bo to się odbywało w innych pomieszczeniach. Najpierw, najpierw dostałem po twarzy z otwartej ręki, a potem jak, jak się wywróciłem po prostu, to byłem kopany tak normalnie z buta.
Czekali oczywiście na ubeków. Przyjechało ich trzech albo czterech. Nie wiem, czy resztę przesłuchiwali. Ale chyba nie dlatego, że oni mnie przesłuchiwali do świtu.
Rozebrali i tam po prostu gonili ją po śniegu, nie? Tam i z powrotem, nie?
Zadawali mi mnóstwo pytań, między innymi pytania, czy w domu rodzice się mną zajmują. I zawieźli nas, znaczy mnie, do Milicyjnej Izby Dziecka, to chyba był Prokocim wtedy.
Zostaliśmy zamknięci. Każdy osobno dostaliśmy sankcję prokuratorską na trzy miesiące z góry, z tym, że siedzieliśmy miesiąc czasu.
Dziewczyna, wiesz, na, na lotnisku z bronią, bo to było, że dziewczyna z bronią, nie? Nawet tak było napisane w tej notce, że pojawiłam się z bronią na lotnisku. Ja, nie? No.
Powiedzieli, że nie wyjdziemy już z pierdla już na pewno przez następne dwadzieścia lat, nie? Albo dwadzieścia pięć, nie?
Ja tylko pamiętam, że mama powiedziała do mnie jedno zdanie. Rany boskie, coś ty zrobiła babci. Jakaś kobieta do mojej mamy mówi, niechże pani przestanie, widzi pani, w jakim ona jest stanie. To było chyba po odebraniu mi z tej izby dziecka. Mm, ale generalnie nie pamiętam żadnej awantury w domu.
Dorota zawsze była trochę histeryczką. Zawsze bardzo na nerwach działała. Jej reakcja na to była bardzo nerwowa. Ona krzyczała o prowokacji, o świństwie. Natomiast Szumowski tak, on zawsze podchodził bardziej ironicznie.
Maciek Szumowski był wtedy redaktorem naczelnym słynnej Gazety Krakowskiej, która miała ogromny nakład i na, na czarnym rynku chodziła po sześć dolarów za sztukę.
Byli ludzie, bardzo wielu, którzy byli zdecydowanymi przeciwnikami Szumowskiego i tego kursu Gazety Krakowskiej. I cała sprawa Kasi, moim zdaniem, była prowokacją przeciwko Szumowskiemu, przeciwko Szumowskiemu i przeciwko Dorocie Terakowskiej, przeciwko Gazecie Krakowskiej.
Chodziło o to, żeby mój ojciec Szumowski, mój ojczym Maciek podał się do dymisji.
No ten szalony pomysł to zostałem sprowokowany ja z, z Markiem. Zostaliśmy sprowokowani, sprowokowani w knajpie w Krakowie. Chodziło o taką ideę, żeby wyjechać na zachód i wywieźć papiery Solidarności na zachód, bo tak to zostało nam przedstawione. I na początek dostaliśmy trochę kasy dolarowej i po prostu kontakty, u kogo możemy zorganizować ewentualnie broń do, i wszystkie inne rzeczy były obiecane, że nam ktoś pomoże. <laughs> Napiliśmy się trochę i nam się ta, ten pomysł spodobał. E, aczkolwiek e, mogliśmy wyjechać normalnie na zachód, ale nie było to tak proste.
Ja nie wiedziałam, że w międzyczasie, jak ja siedziałam z Tomkiem przy stoliku, reszta chłopaków, nie wiem którzy, ale pewnie wszyscy, powyrzucali do ubikacji Na lotnisku. Ten kastet, nóż, ten granat atrapę, pistolet gdzieś tam w kącie ukryli.
No do dzisiaj, do dzisiaj nie wiemy kto, bo śledztwo zostało zamknięte, a, a tego faceta, który to zrobił, który nam to zaproponował, nigdy nie znaleziono.
Im na rękę byłoby bardziej, żebyśmy weszli z bronią, bo wtedy już mielibyśmy wyroki, gdybyśmy mieli broń w ręku.
Mieliśmy takiego kolegę, który brał w tym udział i nie brał udziału. Nie brał sam udziału, potem, potem się z tego wszystkiego wycofał pół godziny przed, przed, przed samą imprezą.
Zostaliśmy wrobieni przez Roberta, który miał, to jest klasyka, miał wypadek samochodowy i ubecy go wzięli i powiedzieli mu, że, że oni mu to wszystko anulują pod warunkiem, że on będzie donosił, między innymi na nas.
No dopiąłem, dopiąłem swego, bo wyjechałem w osiemdziesiątym szóstym roku. Czekałem po prostu na, czekałem na możliwość wyjazdu z Polski cały czas. Bo wiedziałem, że drogę mam zamkniętą na wiele lat, niemniej jednak udało mi się to troszkę ich przechytrzyć.
Jak leciałam samolotem zaraz, niedługo, jak już mogłam lecieć, leciałam w osiemdziesiątym dziewiątym, no to nie no, dziewięć lat prawie, bo rok nie wolno mi było się zbliżać nawet na lotniska. To śmiać mi się chciało, bo się odwróciłam do tyłu, a tam trzech gości z bronią, tak. Chciałem się, a, moja zasługa. <laughs> To żart jest. Tylko nie porywałam, no nie porwałam.
No ale powiedz, i, nie porwałeś samolotu?
Nie, nie udało się.
Nie chcesz powiedzieć początku?
I całe szczęście, że się nie udało.